Skończyłam dzierganie tułowia w moim kardiganie wykonywanym w technice mozaiki na drutach. Nie wiem, czy wiesz, ale jest to moja pierwsza praca, którą wykonuję w tej technice. To tutaj nauczyłam się projektowania wzorów graficznych, ale i dziergania mozaiki na płasko, jak również poszerzania i zwężania dzianiny, dlatego że tego wymaga konstrukcja kardiganu, którą sobie wymyśliłam. A konstrukcję oparłam o mój sweterek w ukośne paski, na który tutorial możesz znaleźć na moim kanale YouTube. Zobacz, tak wygląda ten mój skończony tułów. Jak widzisz, uzyskałam efekt takiej bluzy ściągniętej ściągaczem. Na takim efekcie właśnie mi zależało, dlatego że finalnie chcę wszyć tutaj po środku suwak i mieć właśnie taką bluzę wydzierganą na drutach. Czeka mnie jeszcze zrobienie rękawów, to znaczy dzierganie mozaiki w okrążeniach i też będę miała tutaj poszerzanie i zwężenie dzianiny, no bo tego wymaga ta konstrukcja, ale mam nadzieję, że już wkrótce będę mogła z dużą przyjemnością nosić ten kardigan, bo na chwilę obecną naprawdę bardzo, ale to bardzo mi się to podoba. A Tobie?